Witam i pozdrawiam was z mojego pokoju. Buu. Okej, to tak. W sumie nie miałem za bardzo pomysłu na to, co mógłbym nagrać na ten tydzień dla was. Ale sobie tak spojrzałem na półkę, jak z pewnego powodu przeglądałem swoje rzeczy i zdecydowałem się, że mam coś z Polski, co po prostu chciałbym sobie zobaczyć, bo dawno do tego nie zaglądałem. W sumie od lat. I przywiozłem to tutaj tylko dlatego, że po prostu no lubię to. To jakaś tam, powiedzmy, pamiątka z Polski. Mam takich pamiątek z Polski nie za dużo, więc po prostu kojarzy mi się to właśnie z czasami właśnie szkoły średniej. Jak chodziłem do sklepu i sobie to kupowałem tam co jakiś czas, nawet nie pamiętam już co ile. A mianowicie chodzi mi o takie oto gazety nazywające się Historie o duchach. Tak, nie pamiętam, co jest w tych gazetach. Tu, jak widzicie, mamy na pierwszej mamy po prostu, może nie widzicie, ale data jest z 2018 roku, czyli sprzed ponad 6 lat. Wow. Wow. No powiem wam, że jestem tak leciutko w sumie zszokowany, bo sobie tak teraz spojrzałem, przepatrzyłem na daty, numery i ogólnie ile mam tych gazet, więc tych gazet mam ogólnie wszystkich 8. Tak, i powiem wam tak, nie mam wszystkich dokładnie po kolei, ponieważ w sumie nie wiem dlaczego, nie pamiętam dlaczego, ale z jakiegoś powodu po prostu nie zawsze pamiętałem o tym, żeby je kupować. Nie zawsze były dostawy u mnie w sklepie, bo mieszkałem na wsi i po prostu, no wiadomo, chyba tam byłem, prawdopodobnie byłem jedyną osobą, która w ogóle kupowała im te gazety, dlatego przestali w pewnym momencie je zamawiać, później je zaczęli zamawiać znowu. No tak wyszło jakoś, że mam tych gazet 8 i uwaga, uwaga. Najstarszy numer tej gazety, jaki mam, to jest, kurczę, z 2015 roku. Jak go wciąż mam. <laughs> To jest po prostu wow. To jest, kurczę, no ma prawie 10 lat, no 9. Ale ja nie mogę, no. Jestem lekko w szoku. No i tu ogólnie mamy wszystkie te numery, które posiadam. Tak więc to jest ten jeden z 2015. I tu mamy 2017, bo chyba w 2016 nie sprzedawali tej gazety u mnie w mieście, więc po prostu jej nie kupowałem.
Ale za to namiętnie zacząłem kupować ją po prostu w 2017, bo mam aż raz, dwa, trzy, no 5 numerów, także wow. Mam od drugiego do szóstego. I jeszcze mam dwa numery z 2018, jest numer trzeci, czwarty. No tu jest jakby, w tym ostatnim była już trochę inna jakby oprawa graficzna. Minimalnie różne, ale mimo wszystko widać. Także po prostu wezmę sobie najpierw tą pierwszą. No to jak widzicie, tutaj mamy jakby... Ogólnie ta gazeta polega na tym, że w środku macie jakby historię o duchach, które wysłali na im czytelnicy. No i to po prostu macie tytuły typu Kto się boi czarnej Wołgi? Nie wiem, co to jest Wołga. Dom, w którym mieszka zło. Zbłąkane dusze. Niosą mi suknię z całunem? Krwawa plaża, koszmar letniej nocy. Róże czerwone jak krew. No i takie tam. No i tu jak wyjdziecie, to jeszcze macie, no tutaj macie inne gazetki typu Historie Niesamowite albo co to jest? Szczypta Magii. Ani tej, ani tej nigdy nawet chyba nie widziałem. Tu mamy coś. Duchy w liczbach. Ciekawe, możecie sobie poczytać interesujące duchy w liczbach. Tutaj mamy słownik. No Ouija to chyba... No raczej nie sądzę, żeby trzeba było tłumaczyć, co to jest Ouija. Przynajmniej nie teraz. Ektoplazma też raczej nie... No też raczej większość ludzi, co zna się na duchach, ogarnia, co to znaczy. Co my tam mamy? No i przechodzimy do tych opowiadań. Nie będę wam tych opowiadań czytał, ponieważ gdybym <laughs> chciał wam czytać te opowiadania, to ten odcinek trwałby 20 tysięcy godzin. No ale powiem wam, że po prostu <laughs> zdjęcia też są śmieszne. Pojęcia nie mam, czym jest ta czarna Wołga, a pójdę to sprawdzić. Zapytałem się wujka Google, co on na to, i czarna Wołga to jest samochód. To jest czarna limuzyna, która według legend jeździ po mieście i porywa dzieci, więc nie wiem, dlaczego taka postać tutaj. No ale cóż. To jest jakieś, jak rozpoznać nawiedzony dom. Boże, to jest jakieś moje odpowiedzi. Zostawię wam tutaj, jak chcecie, to sobie zapauzujcie, zróbcie sobie quiz, czy wasz dom może być nawiedzony. Co my tam jeszcze mamy? No kolejne te. O, tutaj mamy najstraszniejsze miejsca na świecie.
Ciekawe. A tu mamy zamki z duszą. Czyli jak widzicie, są to też ciekawostki, nie tylko opowiadania. Dobra, mamy tutaj filmy o duchach. To znam to, znam to i znam to. Pogromcy duchów słyszałem, ale osobiście nigdy nie oglądałem. A horror Amityville i inni to coś nie kojarzę za bardzo, ale może oglądałem, tylko nie pamiętam z tytułu. A tu jest jakaś creepy krzyżówka. Ciekawe, czy... To wielka zabawa. Tak, no chyba wydaje mi się, że te zagadki są po prostu takie też powiązane właśnie trochę creepy. Typu, nie wiem, tam tchórz, część Budapesztu, piętrowy w Londynie, kawa zbożowa. Dobra, może jednak nie jest to... <laughs> Kawa zbożowa może nie jest najbardziej duchowa, ale no trudno. Czyli po prostu krzyżówka. No tutaj też mamy mistyczną wykreślankę. Baśnie, chłopcy, czerwiec, dobroć, dziewczęta, gusła, gwiazdy, Jan, księżyc, Kupała. No, jakoś tak nie bardzo. No, <laughs> a jak chcecie, to sobie możecie kupić tutaj profesjonalne wróżby na 2015. No i to by było na koniec tego numeru. Przejrzyjmy sobie jeszcze tak na szybkiego, co ciekawego znajdziemy w innych numerach. No, mamy tutaj też straszne historie na faktach. No, pytanie, kto tego nie znał, niech pierwszy rzuci kamieniem. To tak samo. Carrie też bardzo lubię. Wzgórze mają oczy oraz Rytuału nie kojarzę, a Udręczonych chyba oglądałem, ale już nie pamiętam, o czym byli. A tutaj mamy coś o tajnych stowarzyszeniach, między innymi o Illuminati. No ale kurczę, kto o nich nie słyszał, więc możecie sobie poczytać o, nie wiem, o nich. Czaszka i kości, najłatwiej mi będzie wymówić. A tutaj macie sposoby, jak odstraszyć ducha. Zainteresowani? No i pamiętajcie, że kolejny numer historii o duchach nawiedzi kioski już 7 grudnia. No tu z kolei możecie się tutaj strzeż się klątwy. Tak, tu nie pamiętam, czy ja, czy ktoś dorysował miminkę. Tutaj mamy mroczne fatum, cokolwiek by to znaczyło. Tutaj mamy odpowiedź na pytanie, skąd się biorą duchy, no ale myślę, że no nie wiem, czy jesteście wystarczająco dojrzali, żeby się dowiedzieć, no. No dobra, no macie.
No tutaj sobie możecie poczytać o jakichś tam o lękach po prostu. O lęku realistycznym, moralnym, neurotycznym, o fobii, o nerwicy i o psychozie. No ale wydaje mi się, że to jest po prostu to, co mówią wszyscy, którzy po prostu kupują tę gazetę. Tak patrzę na to i powiem wam, że sobie właśnie przypomniałem, <laughs> że ja kiedyś o tym robiłem film. Tak, w sensie miałem kiedyś taki inny kanał na YouTubie. Ten kanał został usunięty, więc już go nie ma. Ale po prostu robiłem film i mówiłem w nim właśnie, w sumie prawie, że czytałem to, co piszę w tej gazecie i wiem, że robiłem też film o tym. Matko Święta. Który to był rok? 2017. Matma mia. Tak, więc tak oto wyglądają te gazetki, taka jest oto ich zawartość. Mam <laughs> nadzieję, że to wideo było dla was jakkolwiek interesujące. Jeżeli lubicie takie creepy rzeczy, to po prostu no pewnie powinno się wam podobać. A jak nie, no to trudno. No tak, tutaj mam czaszkę, tutaj mam pluszaki, mam Stitcha, pandę i pieska. Mam więcej pluszaków, to nie są moje jedyne pluszaki. Ogólnie wiem, że jestem stary, ale wciąż lubię pluszaki, więc spadać na drzewo. Tak, chronią mnie przed duchami. Dokładnie. No co miałem? <laughs> No, to było takie luźniejsze wideo. Wiecie, no nie zawsze musimy gdzieś iść, robić coś mega, mega, mega ciekawego. A naprawdę miło mi było po prostu spojrzeć do tej gazety jeszcze raz, po tylu latach. Tak pozastanawiać się, co ogólnie, dlaczego ja kupowałem te gazety, że już tyle lat temu interesowałem się takimi mroczniejszymi rzeczami. W ogóle jakie te gazety zdobyłem, jak kurczę, no wiecie, no w Polsce na małej wsi to raczej nie jest temat za bardzo interesujący. No i sobie tak właśnie przypomniałem, że też mnie do tego kopnęło fakt, że na Disney Plus znalazłem po prostu serial, jest tylko w wersji angielskiej, nawet nie wiem, czy w Polsce jest dostępny, ale jest taki serial Zaklinaczka Duchów i po prostu pamiętam, że na TVN7, jak byłem mały, lubiłem go oglądać, tylko wiadomo, że w telewizji to jest tak, że jak się natrafiłem na dany odcinek tego, to oglądałem, ale nie było tak, że oglądałem po kolei, więc dopiero teraz w sumie pierwszy raz mam okazję zobaczyć po kolei. No co prawda jest to w wersji angielskiej, tylko z napisami po angielsku, więc No, może trochę bardziej complicated? No ale wiecie, no, od kilku lat mieszkam w kraju, gdzie język angielski jest językiem urzędowym, więc no raczej coś, co nie coś rozumiem. Co prawda zawsze znajdzie się słowo, którego nie rozumiem, ale o dziwo, sam się sobie dziwiłem, że pranie mi się skończyło. Ogólnie sam się sobie dziwię, że tak w sumie to całkiem sporo rozumiem. Aż jestem w szoku. No cóż, ogólnie to serio wam polecam. Jak znajdziecie gdzieś te gazety, to sobie kupcie, <laughs> bo warto. Bo są serio fajne, jeżeli was takie rzeczy interesują. No i po prostu, no cóż. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i widzimy się za tydzień w kolejnym. Bye!